Jeżeli ty chciałbyś, aby twój cały sklep z przedmiotami był za zero fałdolców, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości z świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat darmowych nagród, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat sezonu drugiego w rozdziale czwartym Fortnite'a, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i moi drodzy, tylko przypomnę, tak jak w sobie co każdy materiał, że żeby otrzymywać więcej expa na mapkach, musicie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut i wtedy ta mapa da wam więcej expa. No i tak jak widzicie, mapy bardzo, ale to bardzo oddają, bo mam już sto osiemdziesiąty poziom, a jakoś strasznie dużo tak normalnie w Battle Royale nie gram, także naprawdę każdemu polecam. Więc na samym początku po wejściu na takową mapę musimy sobie oczywiście z niej zejść. I na samym początku idziemy sobie tutaj, gdzie mamy oczywiście wszystkie bronie i dokładnie koło miecza, tutaj za mieczem budujemy osiem właśnie ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no i osiem. Następnie budujemy jedną podłogę i od tej podłogi budujemy jeszcze tutaj trzy rampy do góry i na samym końcu powinniśmy mieć właśnie secret button, którego sobie oczywiście klikamy i tak jak widzicie, powinienem zacząć otrzymywać X P-ka i dostałem tutaj właśnie troszeczkę mniej. Dzisiaj już też całkiem sporo mapek testowałem, do tego tego expa jest mniej, plus w ogóle, w ogóle nie czekałem tutaj żadnego czasu, także tak to mniej więcej wygląda. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do kolejnego przycisku, który znajduje się po drugiej stronie, gdzie mamy właśnie takie oto piłki i dokładnie obok właśnie tej piłki, która jest tu tutaj właśnie biała, budujemy sobie dziesięć ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i następnie dziesięć. Tutaj budujemy jedną właśnie rampę, tutaj jedną podłogę i tutaj mamy właśnie Maya Deathrun, także sobie tutaj wchodzimy i tutaj musimy zrobić oczywiście, moi drodzy, sobie takiego prostego, można by powiedzieć, że deathruna, także sobie go oczywiście szybciutko robimy. Tutaj sobie oczywiście bejtujemy wszystkie trapiki, tego tutaj również sobie bejtujemy i na samym końcu, moi drodzy, mamy Maya Secret, więc sobie oczywiście to odbieramy i teraz możemy sobie w sumie tak naprawdę na sprincie tutaj, że tak powiem, powrócić. E, no i tak jak widzicie, się nie udało, ale tak czy siak expa właśnie do troszeczkę dostałem. No i w tym oto momencie, moi drodzy, idziemy sobie do ostatniego przycisku, który znajduje się dokładnie na tamtej oto wielkiej, no, można by powiedzieć, że po prostu jaskini, więc bierzemy sobie właśnie tutaj potkę na speeda, w sensie potkę, yy, bierzemy sobie to coś na speeda i się tam szybko budujemy, także no tak jak widzicie, zaraz się tam podbuduję i pokażę wam co dalej. Więc moi drodzy, gdy się tutaj podbudujemy, to musimy sobie oczywiście, moi drodzy, wejść tutaj grapplerem i dokładnie w tym oto miejscu, moi drodzy, budujemy sobie trzy właśnie tak owe tutaj rampy do góry i następnie pięć podłóg przed siebie, także raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na samym końcu powinniśmy mieć właśnie secret button, czyli go sobie oczywiście klikamy i teraz, tak jak widzicie, dostaję oczywiście więcej expa, także mapka jak najbardziej jest na plus, jak najbardziej oddaje.
I tak jak widzicie, tutaj do dziesięciu tysięcy myślę, że na spokojnie doleci i tak czy siak tutaj cały czas mi się jeszcze nabija ten exp, także już mam piętnaście tysięcy, szesnaście, no i tak jak widzicie cały czas to leci, a ja tutaj nic nie czekałem, także naprawdę oddaję. No i moi drodzy, przy okazji też tutaj mamy na przykład taki bunkier, który po trzydziestu minutach się otwiera, także myślę, że spoko i każdemu polecam. Oczywiście mapki macie tutaj daily, także myślę, że git. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite i na samym początku mamy darmowe nagrody, które nadchodzą do gry. No bo oczywiście w grze obecnie możemy zdobyć tych nagród naprawdę wiele, między innymi możemy zdobyć właśnie wyzwania pilnie poszukiwani, gdzie możemy również odblokować darmowego skina. Przy okazji do gry nadciąga między innymi Odwróć Znajomego, o którym mówiłem troszeczkę więcej w wczorajszym materiale, jak i również już teraz możecie robić wyzwania ze strony Most Wanted i tam właśnie do też już możecie zdobyć darmowe nagrody. A właśnie okazuje się, że najprawdopodobniej do gry nadciąga kolejna akcja Restart, czyli no coś, co w sumie też musicie zrobić z jakimś odrodzonym znajomym, tylko że jest to w sumie łatwiejsze do wykonania. Zazwyczaj za takowe właśnie wyzwania otrzymujemy jakąś lotnię, malowanie i przy okazji jeszcze na przykład emotikona i w tym przypadku również będzie to coś podobnego. Obecnie, moi drodzy, no to te wyzwania, bardziej w sumie nagrody, właśnie za te wyzwania wyglądają tak, jak teraz widzicie na ekranie i generalnie, moi drodzy, to po prostu jest to tak zwany placeholder, czyli no po prostu coś, co, że tak powiem, jest w zamian tych nagród, których jeszcze po prostu nie ma pewnie w plikach gry. Lecz wiemy, że Fortnite po prostu planuje dla nas kolejną akcję Restart i osobiście wątpię, że daliby oni nam na przykład lotnię, która już była, bądź też lotnię mister Beasta, która była do zdobycia w turnieju i mogły ją zdobyć tylko sto tysięcy najlepszych osób, także osobiście bardzo w to wątpię, no i na pewno te nagrody jeszcze zostaną zastąpione jakimiś innymi. A teraz przechodzimy sobie do tematu sezonu drugiego w rozdziale czwartym Fortnite'a, ponieważ ten jest już naprawdę blisko. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że data sezonu została nieco zmieniona i zamiast dziesiątego marca sezon drugi startuje ósmego marca, czyli o dziwo szybciej, co myślę, że jest bardzo dobrą informacją. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to jesteśmy już w siedemdziesięciu sześciu procentach obecnego sezonu i to tak naprawdę jeszcze chwila i już będziemy w właśnie nowym sezonie. Więc na samym początku, czego możemy się w ogóle po nim spodziewać? Więc nas, no tak, gracze myśleli, że właśnie motywem następnego sezonu będą te napady, banki i tak dalej, lecz jak się okazało, jest to po prostu event, który właśnie się pojawił w obecnym sezonie Fortnite'a, także no niestety możemy właśnie powiedzieć, że raczej tak nie będzie. Ogólnie, moi drodzy, no to w plikach gry pojawiła się miejscówka, która będzie nazywała się tak zwane dojo, jak i przy okazji, no to na tej miejscówce mają respić się bambusy. Nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu na mapie pojawiły się bambusy, które były po prostu niezniszczalne i Epic Games po ostatniej aktualizacji te bambusy usunęło i właśnie takowe mają się pojawić na tej nowej lokacji, która będzie w następnym sezonie. I gracze rzeczywiście zaczęli spekulować, że następny sezon będzie na przykład związany po prostu z czysto po prostu E, właśnie można by powiedzieć takim spokojem i między innymi na przykład też mogłaby powrócić miejscówka Lucky Landing, która była w rozdziale pierwszym i no oczywiście jest to jakaś teoria, ale tak naprawdę nigdy nie wiemy, co rzeczywiście może się stać, bo kto wie, możliwe, że wykombinuje się tak naprawdę totalnie coś innego i no nigdy nie możemy być pewni w stu procentach, jaki będzie motyw następnego sezonu. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to mamy, że tak powiem, listę rzeczy, które mogą się pojawić w następnym sezonie, a bardziej to w sumie, które się pojawią. Wiemy, że Epic Games poza miejscówką Dojo pracuje nad miejscówkami Throne Room, jak i również Small City Gym, czyli po prostu taka mała siłownia. Poza tym wszystkim, moi drodzy, to dalej będą w grze tak zwane Rift Encounters, czyli takie dziwne zjawiska z riftów, jak i przy okazji również czwartego maja ma powrócić na wyspę Darth Vader, także naprawdę bardzo ciekawie. Poza tym wszystkim, moi drodzy, to mamy też parę opcji, których możemy spodziewać się w następnym sezonie. Są to opcje, które nigdy nie zostały jeszcze wydane w grze, więc mogą się oczywiście w następnym sezonie pojawić i niektóre z nich rzeczywiście już są potwierdzone. Takie jak na przykład tryb kreatywny dwa kropka zero. Wiemy, że ten został przełożony ze stycznia na po prostu marzec, czyli po prostu pojawi się w następnym sezonie. Mamy również nowy typ kosmetyczny, na który czekamy już naprawdę bardzo dużo i ogólnie no to jego nazwa to tak zwany apparel. Nie wiadomo, czy będzie to jakaś kustomizacja skinów, czy na przykład będzie to, że tak powiem, bryloczek do broni. Także tak to mniej więcej wygląda. Wiemy, że w następnym sezonie ma również się pojawić tryb pierwszoosobowy, czyli coś, co w sumie się w tym sezonie już pojawiło, ale było to spowodowane błędem i tryb ten był strasznie niedopracowany, co tylko i wyłącznie no, po prostu nam potwierdza to, że Epic Games tak naprawdę już nad wszystkim, że tak powiem, pracuje i już po prostu kończy nad tym pracę. Poza tym wszystkim, no to mamy również zwierzęta, na których moglibyśmy latać. I tak, no absolutnie nie mam pojęcia, jakby to się mogło w grze pojawić, ale myślę, że mogłoby być to całkiem, ale to całkiem ciekawe. Poza tym wszystkim, no to gdzieś w plikach gry znajduje się jeszcze wzmianka o tym, że w grze kiedyś ma się pojawić coś takiego jak bieganie po ścianach, przy okazji double jump, jak i również tak zwany jump slide, także naprawdę bardzo ciekawie i kto wie, możliwe, że rzeczywiście to się pojawi. Co do, moi drodzy, karnetu bojowego następnego sezonu, to możemy się spodziewać, że któryś ze skinów, który teraz widzicie na ekranie, właśnie będzie skinem z następnego karnetu bojowego, bo obecnie są to skiny z ankiety, nad którymi Epic Games pracuje. Także możliwe, że tygrys, którego widzicie, rzeczywiście będzie w następnym sezonie. Jeżeli rzeczywiście będą tam jakieś bambusy i tak dalej, to myślę, że mogłoby być to naprawdę bardzo przyzwoite. No i póki co to tak naprawdę więcej nie wiemy. No i musimy po prostu poczekać. Teraz tak naprawdę Epic troszeczkę zmyło wszystkich z tropu i kto wie, możliwe, że te, że tak powiem, wyzwania pilnie poszukiwani to dopiero taka mała zapowiedź tego, co będzie w sezonie drugim i sezon drugi rzeczywiście okaże się sezonem związanym z napadami. Nie mam absolutnie pojęcia, ale oczywiście jak będziemy mieli jakieś nowe informacje, to jak najbardziej was o nich poinformuję tutaj na kanale, także subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem, no i przy okazji też, żeby nie przegapić nadchodzących mapek na Expa, bo takowe się codziennie tutaj pojawiają. No i co? Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach, ja byłem hexo, do zobaczenia i cześć! Ach.
Kurczę, pieczone. No, dobra, wyłączam to wszystko, elo.